Witam w kolejnym odcinku poświęconym pszczelarstwu. Zademonstrujemy Państwu w tym odcinku pomieszczenie na sprzęt pszczelarski, które zostało świeżo wyremontowane. Może przejdźmy do środka, pokażmy. Jest to nieduże pomieszczenie, jeszcze świeżo farba i lakiery czuć. Trzeba będzie to wszystko przewietrzyć. Posadzka została zrobiona z płytek, ściany są białe, zmywalne. No zostało nam tutaj jeszcze trochę roboty, bo trzeba instalację jeszcze podłączać i lampę założyć. Drzwi zostały, też jeszcze są do renowacji, trzeba pomalować będzie, próg założyć nowy. Docelowo regały muszę tutaj jakieś zainstalować, żeby można było gdzieś sprzęt pszczelarski przechowywać, bo do chwili obecnej no to tak różnie z tym bywało, nie było wydzielonego miejsca do tego celu. Dlatego było takie pomieszczenie wolne, niezagospodarowane. Postanowiliśmy to doprowadzić do porządku, żeby to funkcjonalnie wyglądało i estetycznie.
Porządku.
W tej chwili no może przejdziemy tutaj do garażu obok. Pokażę. I tutaj pokaż Państwu, o i tutaj na razie tak część ramek, część akcesoriów tu jest przetrzymywanych. Tu po majstrach zostało jeszcze sporo różnego rodzaju farb, lakierów.
Tutaj jest ten do pszczółek.
No i to trzeba będzie wszystko też uporządkować, zrobić generalnie selekcję, co jest potrzebne, to ładnie ułożyć, co jest niepotrzebne, przeznaczyć na utylizację. No i żeby to funkcjonowało ładnie, ładnie się wyglądało. Dlatego dzięki wnuczkowi ten filmik krótki dzisiaj nagraliśmy.
No mam nadzieję, że kolejne będą dłuższe. Tu z boku jest pomieszczenie na stolarnię. Mam taką stolarnię podręczną. Co prawda jest ona też niewielka, adoptowana z pomieszczeń gospodarczych. Też jest wszędzie nieład, a to związane z tym,
Ta siekiera to cięcie tych, tak?
z tym remontem po prostu, bo tutaj też żeśmy jeszcze i drzwi wymieniali, obrabiali. I to jest wszystko zagracone, pomieszczenie po prostu. To też trzeba będzie uporządkować, zadbać o to, żeby to miało jakiś wygląd. Są podstawowe maszyny, które służą do produkcji uli, ramek, innych akcesoriów. No jeszcze trochę zostało trochę tutaj do zrobienia. Jeszcze też muszę i sufit poprawić, i ściany jeszcze wymalować na biało, żeby było. To się wtedy rozjaśni nam trochę to pomieszczenie. I tak trzeba będzie jakoś to wszystko ładnie ogarnąć.
No i mam nadzieję, że też będą bardziej regularne odcinki, tak? Bo jeden w tygodniu.
Zamkniemy teraz tutaj. Muszę jeszcze przywieźć materiały na regał, bo będą tutaj jeszcze i ramki przechowywane. No zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Może w następnym odcinku, jak już będzie wszystko w komplecie, to coś tam jeszcze Państwu zademonstrujemy. Na razie dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Do zobaczenia na kolejnych filmach.